Po krzywdzie, którą wyrządził mi serial Secret Invasion, bardzo, bardzo obawiałem się tego, co dostanę w pierwszym odcinku drugiego sezonu Lokiego. Zatem nawet odsuwałem <laughs> oglądanie i nie chciałem tego oglądać w dniu premiery. To, jak bardzo skrzywdził mnie serial Tajna Inwazja z Samuelem L. Jacksonem. Ale w końcu obejrzałem i jestem po pierwszym odcinku, chciałem wam zrobić recenzję i omówienie, żeby troszeczkę zrzucić z siebie ten ciężar bólu i cierpienia, który został po Tajnej Inwazji i odpowiedzieć na pytanie, czy dalej lecimy w dół, czy może wreszcie jest odbitka i seriale mają znowu całkiem niezłą formę, a Marvel nie ssie.
Wow. Time slipping.
Wait, times, you know that?
Yeah.
You've seen that?
Yeah.
Can you fix that?
No.
Zacznijmy od samej recenzji, nie od omawiania odcinka. Po pierwsze, dostajemy tutaj w pierwszym odcinku 50 minut, w którym mamy troszeczkę musimy wyjaśnić, co się wydarzyło, szczególnie, że minęło trochę czasu. W międzyczasie pojawił się Quantumania, 3 inne filmy, 4 inne seriale, 15 innych rzeczy. Zatem Marvel w tym swoim wielgachnym świecie ma taki problem, że jeżeli twój serial ma jakoś wpływać na cały świat Marvelowy, to musisz jakoś to wytłumaczyć. I tutaj trzeba przyznać, zważywszy na to, że mamy 50 minut, bardzo fajnie zostaje wytłumaczone właściwie wszystko, co się wydarzyło. Wracamy trochę do konsekwencji tychże wydarzeń, ale nie czujesz ani przez moment, jakbyś był tak, okej, dobra, teraz 10 minut jedna postać będzie ci robić opowieść wszystkiego, a gdy ktoś robi ekspozycję, to też nie czujesz się zmęczony tym. Ponadto, nie ukrywam, mega się cieszę widzieć znowu Toma Hiddlestona, który wrócił i jest taki sam, ma tą samą charyzmę, te same takie ciągotki, tak, wiecie, to jest jedna rzecz, która faktycznie mnie pozytywnie zaskakuje, że osoby, które nie stoją za kamerą, tylko stoją przed kamerą, bawią się tak samo jak przedtem. Tak samo się bawi Owen Wilson, tak samo się bawi Tom Hiddleston, tak samo bawi się Ke Huy Quan, który tutaj dostał nowiutką rolę QB, OB, przepraszam, QB mówię, bo Queensbridge w Nowym Jorku, czyli oczywiście raperzy, nie wiadomo czemu, ale to jest coś, co zawsze potrafi podciągnąć nawet średni serial odrobinkę. Mówiłem, jedna z rzeczy, która dla mnie ratowała Tajną Inwazję, to Samuel i oczywiście Mendelsohn. Tutaj ci aktorzy bawią się przepięknie i jedna z rzeczy, która mnie od razu <laughs> najbardziej urocza na świecie jest, na necie znajdziecie takie mashupy, ile razy Tom Hiddleston odrzuca włosy do tyłu, gdy spada gdzieś tam jako Loki. I tam jest chyba ich kilkadziesiąt. To w tym odcinku dostajemy kolejne <laughs> 10 i one wszystkie są przeurocze. On za każdym upada i robi to takie odrzucenie, że te włosy się pięknie układają. Możliwe, że kiedyś ja też będę mógł tak zrobić. Ale sama fabuła tego pierwszego odcinka nie jest wprowadzeniem pierdyliarda nowych postaci, co po pierwsze jest bardzo dobrym pomysłem. Nie jest tak, że tak naprawdę próbą tłumaczenia wielu, wielu rzeczy. Ona bardzo ładnie kontynuuje. To jest dosłownie, bo jesteśmy teoretycznie kilka chwil po tym, co się wydarzyło w ostatnim odcinku pierwszego sezonu i nie dostajemy tutaj ogromu nowych rzeczy, tylko tak naprawdę jedną kwestię tylko do rozwiązania. Kwestię skakania w czasie, do tego za sekundkę przejdę, oraz minimalne wprowadzenie złego. Musimy od razu rozwiązać pierwszy problem, który się pojawił, problem skakania Lokiego w czasie. I ten problem rozwiązujemy cały odcinek i dzięki temu, że nie wprowadzamy tutaj, haha, 15 razy pojawia się nam Kang, 30 razy wraca Sylvie, to czujemy się w 100% skupieni na tej naszej dwójce bohaterów, na Morbiusie i oczywiście na Morbiusie. <laughs> Widać, gdzieś w głowie jest Morbing Time. Na Mobiusie i na Lokim. Na postaciach, które pokochaliśmy najbardziej w pierwszym sezonie, które były najmocniejszymi stronami tego serialu, które sprawiały, że ludzie oglądali go jeszcze i jeszcze raz, ponieważ ta dwójka miała genialną chemię. I tutaj ta chemia wraca. Dostajemy takie małe rzeczy, durne rzeczy. Ten świat... Ja miałem skojarzenia z Brazil i tym super dziwnym, biurokratycznym światem i te elementy takiego bardzo prostego, nudnego świata, który jest niezwykle nużące wręcz w wielkiej biurokratycznej machinie, tutaj wciąż są. Więc jeżeli najkrócej mógłbym zrecenzować ten serial, to dla tych, którzy po pierwszym odcinku, dla tych, którzy jarali się w pierwszych odcinkach pierwszego sezonu, tu dostaniecie idealną kontynuację. Właściwie nie czuć w ogóle zmiany stylu, zmiany narracji, zmiany tempa, więc jeżeli ktoś tego się obawiał po Ant-Man i Quantumanii, to na razie możemy powiedzieć, o, dzięki ci, Boże wielki Kevinie Feige, na razie niczego nie zepsuliście. I teraz możemy przejść szybciutko do omówienia, żeby opowiedzieć wam, co tam się wydarzyło. Wiecie co? Ja w tym przypadku totalnie olewam easter eggi i mam je kompletnie gdzieś, szczególnie jedną rzecz. Uwaga, uwaga, spoiler. Znajdziecie w necie, uwagę, czy Loki wprowadził X-Men. A ja po prostu po obejrzeniu odcinka zrobiłem tylko takie... Czy was już totalnie popieprzyło? Ponieważ jedne z drzwi otwierają się, tak jak Cerebro w którymś filmie, bodajże w pierwszym filmie, i że to do czegoś nawiązuje. Oczywiście, że nie nawiązuje. To tak jakbym w każde X, które znajdę, to powiedział, to jest nawiązanie. Albo jakby się pojawił anioł gdzieś tam, to jest Angels X-Men, ojeju, jeju. A jeżeli ktoś by pił piwo i powiedziałby, że jest z Kanady, to powiedział, to na pewno jest Logan. Mi się wydaje, że chyba niektóre kanały, które kiedyś robiły bardzo fajne materiały dotyczące analizy każdego odcinka, tak bardzo wiedzą, jak to im buduje zasięgi, że muszą o tym wspominać, nawet jeżeli wiedzą, że to jest totalna bzdura i totalny absurd. A teraz przejdźmy do samego odcinku.
I've been pulled through time between the past and the present. Hello?
Podoba mi się super twist, którym zaczynamy, bo zaczynamy tym, że Loki jest i nie rozpoznaje go Mobius, nie rozpoznaje go B-15, cała ekipa go nie rozpoznaje. I my myśleliśmy, że to dlatego jest, ponieważ zmieniony został czas całkowicie, zmienione zostało wszystko przez to, co zrobiła Sylvie, przez zabicie He Who Remains. Ale dowiadujemy się, że to nie do końca tak jest, ponieważ ten Loki, który w tym momencie jest goniony i oni go gonią, bo oczywiście nie wiadomo, skąd on się wziął, on nie dlatego jest goniony, ponieważ zabicie He Who Remains zmieniło rzeczywistość, tylko że on spadł w inny moment czasu w tym przepięknym miejscu, w którym się znajdował. Co ciekawe, wydawało nam się, że to nie do końca jest możliwe. Pamiętamy z pierwszego sezonu, gdzie Mobius mówił, że on nie wie za bardzo, jak ten czas istnieje tam, bo tak naprawdę tam się ludzie nie starzeją i tak dalej. Wiecie, jest ten element, że to jest miejsce poza czasem. A tu się okazuje, że dupa, ono wcale nie jest poza czasem, tylko że prawdopodobnie ktoś bardzo się stara, żeby te postacie o tym nie wiedziały. Czyli Loki wpada w przeszłość niejako, gdzie właśnie widzi tego wielkiego posąg Kanga i podczas ucieczki on się niejako transformuje, można powiedzieć, tak go rozrywa i go przerzuca do innego momentu czasu, do czasu późniejszego. I on to szybko kuma tak, a, o kurna. Czyli tam, gdzie mnie wiedziałem, tam, gdzie były te wszystkie Kangi, to było wcześniej, a teraz to co widzę, jest przykryte tym. Innymi słowy, Kang zbudował, a nagle ukrył swoją tożsamość. Albo Kangi to zbudowały, a ukrył to He Who Remains. Tego nie mamy pojęcia jeszcze. Ale to jest fajne, ponieważ tutaj mamy albo ukrył to, ponieważ Miss Minutes jest tutaj głównym złoczyńcą, który współpracuje z Kangiem i lepiej jest utrzymać trochę morale tej ekipy, gdy oni myślą, że robią coś dobrego, a nie, że pracują dla wielgachnego zdobywcy Kanga i niszczą innych Kangów czy cokolwiek w tym rodzaju. W tym samym czasie Mobius i B-15 mają mieć spotkanie z Radą, bo to nie jest już teraz ta trójka robotobogów, tylko jakaś rada, bo także nie mamy naszej szefowej, która poszła gdzieś tam z nie wiemy z kim i wiecie, ona wróci, to wszyscy wiemy, oczywiście. Ale muszą się wyspowiadać niejako, dlaczego teraz nie robi się prunowania, oczyszczania linii czasu. Te czasy się, coraz więcej linii czasowych się robi. Mamy część ekipy, która zajmowała się prunowaniem, która wyraźnie jest za tym, żeby prunować. No i oczywiście teoretycznie Mobius oraz B-15 mówią, no to jest trochę na nich, żeby wyjaśnić to Radzie i żeby zmienić ich podejście. Zatem mają troszeczkę iść tak jakby przed sąd, to nie do końca jest sąd, ale znowu to jest takie mega biurokratyczne. Dostajemy jakiś dziwaczny, trójkątny, wielki, wielki stół, wielki budynek, gdzie wiecie, jak jeżeli nie zapali się światełko na tą, to cię w ogóle nie widać. Znowu ten Brazil mi gdzieś tam śmierdzi, śmierdzą mi te wszystkie filmy, które próbują być zrobione w latach 70. albo były pisane w latach 50. i udawały, że robią 1984 rok. Jest taka cudowna wersja 84, nakręcona w latach 50., czarno-biała. Kocham, obejrzyjcie ją sobie, bo ona Pięknie pokazuje, jak jeszcze nie byliśmy w stanie sobie wyobrazić chociażby cierpień, które będą spotykać naszych głównych bohaterów. Ja wiem, to jest dygresja, ale dla mnie jedną z ulubionych rzeczy jest to, że nasz główny bohater ma sporą nadwagę. Dla każdego, kto czytał <laughs> 1984, wyobrażenie sobie tego, że główny bohater ma sporą nadwagę i on jakimś cudem w tym świecie, <laughs> gdzie jedzenia w ogóle nie ma, on do tego się dorobił, ale on jest biedny i cierpi, jest przeurocze. Ale dobra, to jest dygresja. Więc oni zaczynają tam tłumaczyć i zaczyna się troszeczkę podział w samej radzie o tym, że jedna część mówi, no dobra, no ale no przecież my czyścimy, czyścimy, żeby utrzymać tą świętość. Nie, ale przecież za każdym razem, gdy czyścicie, to zabijacie miliardy istnień, bo każda linia czasowa to są miliardy istnień. Każdy z nas został wyrwany z jakiejś linii czasowej, miał przeszłość, miał przyszłość jakąś niezbadaną i zostało nam to odebrane właśnie przez kogoś, kto nam coś zrobił. No i trzeba to wytłumaczyć. Tyle, że my nie możemy za bardzo się za to zabrać, ponieważ no jeszcze nie pojawił się nasz Loki. I oczywiście skoro Loki próbuje złapać Mobiusa, a nieustannie jest tak, że jest rozrywany przez ten czas i wraca w przeszłość, no to dopiero po chwili się pojawia, co nie do końca pomaga sprawie i wśród naszych sędziów, czy też tam nazwijmy tych prokuratorów generalnych, jest podział. Jedna osoba mówi, dobra, nie prunujemy i na ten moment jest decyzja, nie prunujemy linii czasowych, ale druga osoba i bierze sobie jednego żołnierza B5 chyba, czy X5, cholera wie, i mówi mu, dobra, trzeba złapać Sylwii, Sylwii za wszystko jest odpowiedzialna, to ona tutaj zrobiła najwięcej złego i jest przygotowywana jakaś akcja, żeby w cudzysłowie Sylwii złapać, bo bądź co bądź, ona nie została po dziś dzień złapana, wciąż jest tym wariantem, który jest poszukiwany, nawet jeżeli He Who Remains nie żyje, chociaż niekoniecznie muszą te osoby w to w ogóle wierzyć. Ale jedną rzecz, która cudownie powinna wszystkich przekonać, jest rzecz, którą robi Loki w momencie, w którym się pojawia, właśnie w tym wielgachnym pomieszczeniu, gdzie mamy to, można powiedzieć, prokuraturę i sąd odbywa się nad Mobiusem i B-15, ponieważ gdy on tam się pojawia w końcu w tym czasie, to bierze ten do prunowania i prunuje ścianę, odsłaniając, że za tymi pięknymi malowidłami tych bogów, tych trzech postaci, które zajmują się czasem i przestrzenią święta, bla, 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 to wszystko jest jakby przykryte, a przykrywa co? Przykrywa mordy Kanga. Chociaż co ważne, w tym odcinku słowo Kang nie pada, pojawia się raz He Who Remains i pojawia się przeurocza rzecz Mobiusa. I to swoją drogą, jeżeli mówimy o pięknych rzeczach w tym serialu, no to gdy ten mówi, on się nazywał, przedstawił się He Who Remains, a Mobius tak, no trochę aroganckie. I tak, <laughs> i sam fakt, że on w ten sposób reaguje, już daje temu serialowi plus 10 w stosunku do większości seriali Marvela, bo potrafi nam dać dobrą linijkę pisania dialogu, która dobrze charakteryzuje postać. Coś, co mnie tak straszliwie krzywdziło, gdy mówimy tylko pierdołami. Tutaj jest jedna z ważnych rzeczy, że nawet gdy Mobius wie o tym, że zagrożony jest wszechświat, on wciąż jest Mobiusem, on wciąż gada głupoty, on wciąż zachowuje się dziwacznie, a nie tylko rzeczywistość jest, nie tylko gada linijkami, które popychają fabułę do przodu. Bardzo ważna rzecz, ale pokazując im to, no to po pierwsze, te osoby nagle mają znowu mózg rozwalony, a po drugie my mamy kolejny taki poszlaczek mały, który mówi, o kurna, dlaczego w pewnym momencie Kang zakrył to? Dlaczego ukrył prawdziwą w cudzysłowie rolę? Czy to dlatego, że pewien Kang przejął kontrolę nad innym Kangiem? Nie mamy tego, bo wiecie, może być tak, że do tej pory był sobie Kang zdobywca i robił to i niszczył i w ogóle łahaha. Przyszedł He Who Remains, pokonał Kanga zdobywcę, albo go gdzieś wysłał, wskoczył na koniec czasu i tak dalej i utrzymywał, żeby ten Kang zdobywca, którego on posłał gdzieś, możliwe, że posłał tam, gdzie jest w Ant-Manie Quantumanii i to miałoby nawet sens i pilnował, żeby tamten się nie wydostał. No a teraz i zginął, i ten wyszedł, czy też cholera wie, co tak naprawdę się stało. Cholera wie. Ale mamy impas, ponieważ w tym momencie, no kurczę, Loki skacze, a mamy informację wyraźnie. On nie może skakać w czasie, bo jesteśmy w miejscu poza czasem. Zatem trzeba udać się do kogoś, kto prawdopodobnie może pomóc. I w tym momencie wprowadzamy Deus Ex Machina, znowu to, co też działa w prawie każdym takim biurokratycznym filmie, że im większy budynek biurokratyczny, tym bardziej jest na samym dole jest jedna osoba, która wie wszystko o wszystkim wszędzie i to jest nasz OB grany przez Ke Huy Quana.
Wow! Great to see you again.
That's what's been happening.
I gdy Mobius z Lokiem ruszają do tego ziomeczka, mamy jedną genialną scenę, która znowu przywraca mi wiarę w Marvela, bo jesteśmy w windzie, mamy nieustannie kamerę i mamy typową rozmowę Mobiusa z Lokim, gdzie Mobius mówi, no dobra, okłamałem cię, to jak ty znikasz i cię rozrywa i tak dalej, to jest, wygląda obrzydliwie, strasznie, aż do wymiotów w ogóle, a Loki mówi, ja sobie jakoś z tym poradzę, nie możesz sobie z tym poradzić, musimy cię wyleczyć. I nagle on mówi, no ale no to jest okej. I nagle kamera przechodzi, bo Mobius mówi, no a ja co ty sądzisz? I okazuje się, że w samym rogu windy jest jakaś osóbka, która malutka, która po prostu jest, nie wiem, księgowym, księgowej, czy jakąś asystentką. I samo to przejście znowu jest takim dla mnie <gasps> dobry Marvel. I taka mała łza leci, która przypomina mi, czemu jednej takiej sceny nie było w Secret Invasion, którą ja tak bardzo chciałem bronić. Ach. Ale przeskakujemy do naszego OB i tutaj dostajemy cudowną rzecz. Bo to, że mamy ziomeczka, który wie wszystko, to okej. Ale tutaj mamy bardzo fajny myk. Otóż, ze względu na to, że nasz Loki cofa się w czasie, on przeskakuje do przeszłości najczęściej i do tego czasu teraz, to On jest w stanie wywrzeć zmiany w teraźniejszości. Czyli oni rozmawiają, są we trójkę, nagle Lokiego przenosi do przeszłości i uwaga, co się dzieje? On już nauczony, to jest cudowna rzecz, że Loki już, kurna, przecież to wpływa. Zobaczyłem, że jak tutaj coś spadło, to potem jest popękane. Więc on, jak przenosi się wcześniej w przeszłość i spotyka Obi, to co robi? To zaczyna, kumając już, prosić go o różne rzeczy, rozmawiając z nim. I my widzimy, gdy Mobius w tym samym momencie rozmawia z Obi i Obi jest nagle, o kurczę, ja jednak Lokiego spotkałem, bo Loki cofnął się w czasie i spotkał się z nim wcześniej, co wpłynęło na jego teraźniejszość. Mamy problem, słuchaj, rozrywa mnie, ale przecież, bo skacze w czasie. Skakanie w czasie jest nielogiczne, niemożliwe. No ale widzisz, że skacze w czasie. No dobra. To logicznie, co by było, w jaki sposób można z tym uradzić? No trzeba mieć taki specjalny pistolet. No ale ja nie mam tego pistoletu. A czy mógłbyś zrobić? Więc on go robi w przeszłości, dzięki temu on nagle w teraźniejszości jest, ale to nie jest koniec, ponieważ musimy wybrać się do miejsca, gdzie jest splatana ta główna Sacred Timeline, ponieważ teraz te linie czasu się coraz bardziej, jest ich za dużo, więc nie ma czasu ich splatać. I oczywiście to jest jedyna szansa, by przywrócić Lokiego do naszego, w cudzysłowie, czasu, czyli go sprunować, gdy on będzie odsyłany, wyssać go przez to narzędzie. Tutaj jest jedna z rzeczy, która jest dla mnie dosyć zabawna, w zasadzie, że cały pierwszy odcinek daje nam dziwaczną, poboczną misję, bo tak naprawdę ta misja nie jest ważna dla złapania, powiedzmy, Kanga, ale dzięki temu, że daje nam dziwaczną, poboczną misję, to pozwala nam sprytnie przypomnieć zasady świata, ponieważ przypominamy sobie, okej, tu skakanie w czasie w tym momencie wpływa, przeszłość wpływa na teraźniejszość, mamy różne linie czasowe i tak przypomnienie postaci, postaw, kto jest po której stronie i tak dalej i ustawienie nam drugiego sezonu bez potrzeby takiej złośliwej, mocnej ekspozycji. To zauważ, bo tak naprawdę cały wątek jest, okej, Loki skacze w czasie, co go teoretycznie rozrywa, ale naprawienie tego to jest problem, który się pojawia na samym początku odcinku i to jest tylko to. To nie będzie prawdopodobnie wracać w drugim, trzecim, czwartym, piątym. To jest po prostu problem, który rozwiązaliśmy. Rozwiązaliśmy go, wprowadzając kolejną postać, która jest fajna do tłumaczenia zasad, która żyje w tym świecie cudownym od przynajmniej kilkuset, jak nie kilku tysięcy lat. Jest mistrzem, właściwie jest mistrzem, który zbudował zasady BHP. To jest taki BHP-owiec, który jest jednocześnie takim trochę majsterkowiczem. Taki wasz stary, który ma ogromny hangar, w którym sobie majsterkuje. Masterkuje. Ale to naprawienie Lokiego nie jest takie proste, ponieważ gdy oni dochodzą do miejsca, gdzie jeden ma się udać do tej wielgachnej linii i tam w specjalnym skafandrze podłączyć tą maszynę, która wyciągnie Lokiego, no to w tym czasie Loki oczywiście przypadkiem skacze Przeszłość i nagle nie ma swojego prunowania, tego swojego miecza, czy też miecza, tej swojej broni, którą ma się sam sprunować, bo gdy zostanie wtedy cofnięty do tej linii czasowych, no to ta maszynka go wyłapie. Więc on nagle szuka, szuka, szuka wszędzie maszynki, widzi, że w ogóle coś się dzieje. Cofnął się do momentu, gdzie coś się dzieje, coś złego się dzieje, bo jest nieustanny alarm i tak dalej, a w tym czasie Mobius próbuje przekonać naszego Obi, słuchaj, nie wciskaj jeszcze przycisku, tutaj wszystko się psuje i tak dalej, mamy ziomeczka w stroju, który przypomina kosmonautów z lat 60., znowu, nie wiem, jakieś skojarzenia będą albo z Guardiansami, albo z Beatlesami, ale oczywiście tutaj dochodzi do jednej rzeczy, która może być dla nas ciekawa w kolejnych odcinkach. Otóż najpierw Loki wchodzi do pomieszczenia, gdzie wszyscy biegają, nikogo nie ma i tak dalej, widzimy ogrom linii, które są zbijane w jedną i to jest krytyczny moment, jakiś load critical i tak dalej, co jest dla nas zastanawiające, czy on w tym momencie przeskoczył do przyszłości, czy do przeszłości, czy to jest moment, zanim Kang został zabity przez He Who Remains. To jest cudowne, ale mamy ten moment, który jest taki dziwaczny troszeczkę, że mamy ogrom ich i nagle mamy tylko jedną linię, tak jakby wszystkie zostały zniszczone. To jest pierwsza rzecz, a potem, szukając dalej, słyszy jakiś telefon, więc idzie powolutku w stronę tego telefonu, znajduje Sylwii, która najwyraźniej szuka go w windzie i próbuje otworzyć w jakiś sposób drzwi. Nie wiemy, czy to jest Sylwia, która wyskoczyła z tego czasu, czy z innego czasu, ale ona jest zadowolona, że go widzi oraz on nagle dostaje tym prune stickiem, time stickiem w plecy. Nie mam pojęcia, nie widzimy, kto mu to robi, tylko w momencie, kiedy on znika, widzimy od tyłu te światełka, które robi time stick, więc dzięki temu, że ta osoba, możliwe, że ktoś zły, możliwe, że ktoś to próbuje go zrobić, a może Kang, nie wiemy, nie możemy, moim zdaniem w tym momencie zgadywanie nie ma sensu, to tylko dzięki temu udaje mu się wrócić do linii, do tych wszystkich linii czasu, maszyna próbuje go wyciągnąć, a on jakimś cudem z Mobiusem wracają i są żywi, są piękni, cudownie i gdy w tym momencie ruszają, dobra, trzeba się zająć tą sprawą, bo widzą, że ogromna armia Timekeeperów rusza gdzieś, teoretycznie w poszukiwaniu Sylwii, ale to się wydaje totalnie absurdalne, bo nigdy nawet nie widzieliśmy aż takiej armii w żadnej akcji. Tyle, że to nam kończy odcinek i uwaga, dostajemy scenę po napisach, gdzie Sylwii ląduje w 1982 roku, wchodzi do czegoś, co wygląda jak McDonald's, bo teoretycznie jest filet of fish i tak dalej, tylko że to jest niby McDonald's, który dla mnie wygląda jak mega futurystyczny McDonald's, albo jak McDonald's w świecie, w którym religia nie istniała, bo jest jakiś taki... Wszyscy wyglądają nie jak lata 80., bardziej jak lata 80. widziane przez lata 60. jako przyszłość, bardziej jak Odyseja kosmiczna jakaś i tak dalej. Więc mamy ten dziwny świat i Sylwii, która mówi, że kurczę, co chcesz spróbować? Ja chcę spróbować wszystko. I tak jakby chłonęła świat, w którym jest, ale my sami nie wiemy, co to jest za świat. I tyle w tym odcinku. Zatem zauważcie, nie mówi nam nic o Kangu właściwie, nie mówi nam nic o tym, co teraz będzie główną osią, tylko dostajemy uwolnienie Lokiego z tego problemu, w który wpadł na samym początku Dogadanie się i złapanie Mobiusa, wiemy, że będzie współpracować z nim B-15 i mamy drugą ekipę złych, czyli tą jedną z panią prokuratorek, jakiegoś dziwnego ziomeczka, który mi przypomina jakiegoś przydupasa. Nie pamiętam, ja go gdzieś widziałem i gdzieś umierał w jakichś X-Menach, mi się wydaje. Oraz taką ekipę, która chce chyba złapać Sylvie, ale wątpię. Zauważcie, nie pojawiła się jeszcze Ravena, nie pojawił się w ogóle Kang, pojawił się głos Kanga przez chwilę, ale nie wiemy, co on jeszcze oznacza. Co ciekawe, mimo tego, że nie ma tutaj pchania mega fabuły, co jest ważne, nie ma pchania fabuły, to ty czujesz, że ty lubisz tych bohaterów, że dostałeś to, co lubisz, co jest fascynujące i lepiej się czujesz w tym świecie, w tym pierwszym odcinku, mimo tego, że teoretycznie nie czujesz się ani krok dalej rozwiązania problemu, który będzie w drugim sezonie. I chyba tutaj jest pies pogrzebany, nie śpieszmy się, nie musimy zawsze napierdzielać, a jeżeli nie potrafimy sprzedać bohaterów, którzy gadają o bzdurach i na przykład Mobius w pewnym momencie wchodzi w rozmowę o tym, dlaczego lubi jetski, to nie róbmy serialu, gdzie nie potrafimy tego napisać. Dobra, dajcie mi znać, jak wam się podobał odcinek Lokiego. Czy uważacie, że to jest powrót do dobrego poziomu, czy nie? Ja na ten moment jeszcze nie chcę mówić, że jest super. Dobrze się bawiłem. Szybciutko mi zleciał czas. Kilka tych dialogów było cudownych. Zaśmiałem się kilka razy na głos, ale wiecie, czuję się skrzywdzony tak bardzo przez zakończenie Tajnej Inwazji, że nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę zgadywać i mówić, a będzie dobrze, bo naprawdę obawiam się, że będzie za chwilę źle. Takie mam PTSD przez Marvela. Dobra, tyle z mojej strony. Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. My widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.